Dzisiaj krótki filmek. Lakierowanie proszkowe. Pistolet Gema. Ustawienie początkowe. Ogólnie ja sobie zapisuję w programach. To drugi program. Piękny żółty kolor. I małe blaszki. Nie jest tego dużo. Ustawianie dawki farby, ciśnienie robocze i napięcie i prąd. Napięcie wysokie, żeby dobrze przyciągało, a prąd ogólnie niższy, żeby cząsteczki nie były za bardzo naładowane. No i tak to wygląda. Eee, pokrótce załączamy ten. Załączamy wyciąg. Teraz można zobaczyć od tyłu, jak to wygląda. Bezproblemowo to zakrywa.